W tej lekcji będziemy zajmowali się różnicą pomiędzy Scale i Dimensions, które znajdziemy w sekcji Transform naszego panelu Properties w widoku 3D. Spoglądając na bieżący obiekt, może nam się wydawać, że wartość 1, jeżeli chodzi o skalę, jest jak najbardziej słuszna, gdyż mamy do czynienia z obiektem o równych bokach. Ale zobaczmy, jak będzie wyglądała sytuacja, jeżeli wprowadzimy trochę mniej oczywisty obiekt. Także ja skorzystam z rzutu z przodu, czyli skrót 1 na klawiaturze numerycznej i umieszczę sobie kursor w tym miejscu, Shift A i wprowadzę małpkę. Spoglądając na małpę z przodu oraz z boku, widzimy wyraźnie, że mamy do czynienia z obiektem, który na pewno jest szerszy niż głębszy. Ale pomimo tego jest on opisany wartością 1, jeżeli chodzi o skalę w odniesieniu do osi X, Y oraz Z. Pewne różnice jednak zauważymy w polach Dimensions. Także szerokość małpy to 2,7, głębokość 1,7, a wysokość 1,9. I na tym właśnie polega różnica. Dimensions odpowiadają za realne wymiary naszego obiektu w przestrzeni trójwymiarowej, a Scale to po prostu abstrakcyjne wartości związane ze skalą samego obiektu, który przechowuje siatkę geometryczną. Oznacza to, że jeżeli będę skalował obiekt w trybie Object Mode, to wpływam na jego skalę oraz na wymiary siatki geometrycznej. I zobaczmy to w praktyce. Wartość powiedzmy 1,5 dla osi X, Y oraz Z. Automatycznie również wpływam na wymiary siatki geometrycznej. Dobrze. I przejdę teraz do Edit Mode. Zauważymy pewne przetasowanie w panelu Properties, także nie będziemy teraz mieli do czynienia już ze skalą i z wymiarami, ale oczywiście dalej możemy wpływać na wymiary naszej siatki geometrycznej. Czyli skorzystam ze skrótu S i ją powiększę. OK, i powrócę do Object Mode i wykorzystam tabulator. Także widzimy, że skala pozostała ta sama, ale wpłynąłem na wymiary mojej siatki geometrycznej w odniesieniu do całej sceny 3D. Tą różnicę możemy jeszcze zobrazować w inny sposób, także ja powrócę do Edit Mode, skorzystam ze skrótu X, usunę werteksy, wrócę do Object Mode i widzimy, że w tym przypadku wymiary obiektu to 0, ale skala pozostała ta sama. Także skala odnosi się do obiektu jako kontenera, który przechowuje informacje o siatce geometrycznej, a wymiary, czyli dimensions, opisują realne wymiary tej siatki geometrycznej w stosunku do całej sceny. A ja skorzystam z Ctrl Z. W tym miejscu warto podkreślić, iż jeżeli nie istnieje jakaś konkretna przyczyna, to starajmy się unikać skalowania i pracujmy bezpośrednio na siatce geometrycznej, wykorzystując odpowiednie narzędzia w trybie Edit Mode. I może pokażę, o co mi chodzi. Także powrócę do Object Mode i możemy przyjąć, że chciałbym uspójnić wymiary tego obiektu. Czyli wprowadzę wartość 2 w odniesieniu do X, Y, Z w polach Dimensions. No dobrze, udało mi się uspójnić wartości Dimensions, ale to spowodowało, iż wpłynąłem na proporcje obiektu, co ma swoje odzwierciedlenie w jego skali. Czyli znajdziemy tutaj różne wartości.
Ale to, co jest najważniejsze, to to, iż wymiary tego obiektu pokrywają się z wymiarami siatki, która znajduje się po lewej stronie, czyli wartość 2. OK. Ja na razie zaznaczę sześcian i przejdę do zakładki Object Data, tak aby zidentyfikować siatkę, która podpięta jest do tego obiektu i ta siatka to 0,4. Wskażę małpę i podmienię siatkę Suzanne na siatkę 0,4. Widzimy, że nasz obiekt na pewno nie przypomina tego, co znajduje się po lewej stronie, a spoglądając na poszczególne wartości, możemy zaobserwować, że skala się nie zmieniła, zmieniły się wymiary obiektu. Wynika to z tego, iż skala jest wartością nadrzędną. Ona po prostu opisuje kontener, który przechowuje werteksy, krawędzie i face'y. Na szczęście w przypadku tego konkretnego problemu rozwiązanie jest dosyć proste. Wystarczy skorzystać z wartości 1 w odniesieniu do skali na osi X, Y oraz Z i po sprawie. Ale jak to w życiu bywa, nie zawsze jest tak prosto i o skalowaniu będziemy mówili jeszcze przy innej okazji. A w tym miejscu chciałbym również zachęcić do lektury związanej z blokami danych, gdzie tłumaczę relacje pomiędzy obiektami a siatkami geometrycznymi, również w kontekście zakładki Object Data, którą znajdziemy w edytorze Properties.